Witam, witam, witam was Krejzol w pierwszym odcinku z sezonu szóstego. I widzicie tam z boku leśną posiadłość. Tak, zrespiliśmy się. No, Prisoner tym razem stworzył ten świat. On ma szczęście normalnie.
No.
Zrespił się na dachu leśnej posiadłości, nie wierzę.
No to jest bardzo rzadkie.
No.
Najczęściej posiadłości są z 18 tysięcy bloków od spawnu, ale tutaj się teraz tyle.
No właśnie. Dobra. Co? Co robimy? To ci...
Najpierw musimy drewno tutaj, ja to na razie nie wchodzę na tę beczkę.
Ja też.
Ty, obrońcę słyszałem.
Ja też. Takie... A zaczekajcie.
Bad omen. Dobra. To będzie fajne. To będzie chyba fajny sezon.
No.
Ja się przekonam. Ja jeszcze w ogóle jak sobie kiedyś, ja się bawiłem wczoraj w innych światów, to wczoraj mnie nawet tepnęło raz na Sunflower, znaczy nie na Sunflower, tylko na Flower Forest.
Mhm.
A wiesz, gdzie to jest Flower Forest?
No tak. Ten.
To jest
To jeszcze do... Zetnę to całe drzewo. <clears throat> Chrypę mam jakąś z rana. Bo z rana to nagrywamy jakby coś. Od razu rano wstaliśmy. Prisoner wstał. I do mnie napisał, nagrywamy? Ja, oczywiście.
ja tam <laughs> nie wchodzę.
<laughs> Ej, nie chce mi się już tego. Dobra. 12 drewna. Jej, prawie cały stack, bo to 16 na cały stack musi być. Zrobiłeś crafting? To postaw gdzieś, jak zrobiłeś. Na przykład tutaj.
Na razie będziemy się gdzieś ukrywać blisko tutaj. Na przykład, no tutaj ten crafting.
Tutaj, ej, no i tutaj zrobimy taką ściankę.
Taką, gdzie będziemy na razie się ukrywali.
Mhm.
No tutaj dopiero musimy znaleźć diaksowych przy elementów.
No. Dobra, 20 patyków. Zrobić ci kilof, czy masz?
Zrobię sobie.
Ja ci już zrobiłem.
Co?
Ja ci już zrobiłem.
Trzymaj. To idziemy coś kopać. A gdzie będzie kopalnia? Może tam w tej górze, co?
No, na razie tam.
Ej, noc się robi, fuck. To ty idź do kopalni, ja pościnam drewno, zrobię deski i zrobię taki mały domek.
No.
<gasps> Przywoływacz jest na wejściu.
O nie! A co jak dręczycielów ci przywoła zaraz?
Nie, to nie przywoływacz, tylko ten. Ten co obrońca chyba, no obrońca.
Przywołać to są takie żółte pasy.
No, a to był obrońca, ten z siekierą. Na razie nie wyjął, ale... Ja wziąłem te pochodnie i postawię u nas w domku.
A obrońca kiedy wyjmuje siekierę?
Jak nas zauważy i chce, jest się rozzłoszczony.
Ty, kanion znalazłem!
Co? Kanion!
Nie, nie, to nie kanion żadny.
Mhm. Szkoda.
Po prostu się w jakąś górę wkopywałem i myślałem, że to jest ten kanion. A to zwykły teren, zwykły teren płaski.
Mhm.
Bo mamy ten wungiel mamy. Kopać wungla?
No bo nie mamy węgla. Węgiel ważny.
Ale ja zawsze mam szczęście, jak się respię gdzieś, bo ja teraz nawet się raz zrespiłem na naszym piątym sezonie, tylko niestety nic tam nie było zrobione. Ja muszę... Jest ciemno jak w dupie.
No.
Nie mogę iść jeszcze do kopalni, bo tam nic w ogóle nie widać.
To wracaj jak chcesz.
O, widzę domek gdzieś. Mogę wejść?
Tutaj będzie... Co?
Wchodzę.
Ale nie tędy, tędy.
Tędy. A to jakieś drzwi będziesz musiał postawić.
No wiem, tutaj będzie tak o, tak o, tak o. Tak, tak. Będzie trzeba wskoczyć. O tak. Na razie jest głód, co? Albo klapę tą zrobimy, tylko drzewo byśmy musieli wyrąbać. Dobra, to ja idę tutaj. Ej, to weź...
Nie, ja tam drzwi postawię, będzie lepiej, bo jak tam ktoś wejdzie.
Trzymaj ten. Trzymaj patyki i zrób pochodnie.
Mam tego 4 węgla, ale jakieś zrobię.
Nie, no to jest dużo, bo 4 to 4 razy 4.
Ej, 16 pochodni.
Co?
Ej, 16 pochodni.
No, bo z jednego patyka i z jednego węgla wychodzi 4.
16 pochodni. Tak. A ja mogę ten dzień postawić?
No możesz nawet dookoła domka, żeby się nie respiły.
Czekaj. Tak.
A tutaj nie, tutaj będziemy mieli taki mały podgląd, czy ktoś stoi przy drzwiach. Te tutaj jeden wysyć zostaw. O ten.
Chcę zniszczyć.
No i będziemy, tak jak kucniemy, to będziemy widzieć, czy ktoś stoi przy drzwiach, czy coś.
Ale ściany można tutaj zrobić. O nie, słyszę dziwne dźwięki.
Co?
Jakieś dźwięki słyszałem.
Jakie?
Jakieś horrorowe.
Idziemy do domku.
Nie, nie, jakiegoś Slendermana słyszałem czy coś, nie, jakiegoś pająka. Znaczy jakiegoś spider... Nie, nie wiem.
Ej, jest przywoływacz na tym, na dworzu. Chodź zobacz przez okno, tutaj.
No, nie, nie, to jest obrońca, widzę.
A no tak, myli mi się, kurde. Cały czas.
Dobra. To mamy sobie podgląd taki mały.
Dobra, od razu robimy skrzynkę i wartościowe do skrzynki. Ten.
Ale nie, to tutaj się fajnie zapowiada. A w ogóle zapomniałem powiedzieć, że twierdzi dupa się od nas odwalił, bo na save'a wszedł i no, i powiedział, że już jest wszystko dobrze, już ten inny wtedy zauważył, że jest
Jest. Dobra. To good. Ej, mamy drzewo w ścianie.
<laughs>
Pada deszcz. I mamy ten. Zobacz, jaki mamy daszek. Mamy dach, mamy dach, mamy dach, mamy dach.
Dalsze kryściaste.
No. Ekologia. To jest ekologia. No.
Ej, ale przywoływacza nie znajdziesz chyba na dworzu, tylko nie w tym. No.
No na pewno, bo oni są w takich specjalnych pomieszczeniach.
Tak, właśnie oni są w takim pokoju nauczycielskim.
No. Ej, masz patyki i kamień?
A co jak nam tego, jakbyśmy do niego weszli, by nam przywołał tego dręczyciela?
To byśmy umarli. Zginęli.
No, a da się zabić dręczyciela?
No tak.
Ale ciężko.
No ciężko, bo on lata i jest mały.
No malutkie, malutkie dupa.
Dupa jest duża.
Nie, to taka mała dupa.
Dobra, to co robimy?
To daj mi tą kamienną siekierę, ja pójdę drewno pozbierać.
Ja zrobię.
Dobra. A ja już idę tam popatrzeć, czy ktoś tutaj nie obserwuje naszej okolicy.
To jest lepszy, bo taki jeden z lepszych save'ów, ponieważ to jest bardzo rzadki, żeby się zrespić. Ej, trzymaj.
Dzięki. A ty...
Bardzo rzadki.
Albo pójdziemy we dwójkę, ja zetnę tam obok ciebie, żebyś się nie czuł samotny. Tam, pójdziemy tam, gdzie miałeś tą kopalnię. I tam, ja tam zetnę drzewo. O fuck, mamy przywoływacza na drodze, idziemy na niego?
Przywołać, czy...
Nie, to znaczy kurde, ten obrońca.
To ja muszę sobie zrobić miecz, zaraz na niego pójdziemy.
On ma żelazną siekierkę, to będzie trudno, bo żelazne siekierki 9 obrażeń aż zadają.
A zwykło ile?
A kamienna? Kamienna też 9.
Dobra, to ja sobie zrobiłem miecz kamienny.
Dobra. Tylko miecz jest szybszy. Trochę mniej obrażeń zadaje, ale szybszy jest.
No wiem. To lecimy na niego.
Fuck! Jak on szybko biega! Umrę, umrę, ty umrę! Ej, umrę, umrę, umieram.
On idzie na mnie, on idzie na mnie, on idzie na mnie.
To bij go.
On idzie.
Dobrze! Ale jak on szybko biegł.
Ale ja ci uratowałem, bo on nie szedł akurat na mnie.
No tak.
No, no, uważaj! O nie, na mnie idzie.
Pająk!
To się na mnie pająk na mnie.
Fuck! Ty, ja mam 2,5 serduszka, ja wracam.
Ja ci uratuję! Nie bój się, ale miecz, on jest szybszy.
Ja już jestem. Jezu. Ja cię obserwuję, obserwowałem, bo już poszłeś.
Dobra,
Ty, musimy pójść po jedzenie.
Weszłam ten. Szmaragda mam! Pa!
A, bo one wyrzucają, oni wyrzucają szmaragdy. Yeah.
O!
Ej, ale będziemy musieli pójść na eksplorację, bo tam są skrzynki.
No, a kiedyś będziemy musieli jeszcze do jakiejś wioski, żeby się z kimś wymienić.
No, żeby to osiągnięcie zrobić.
A ja też wątpię, że to jakieś wioski są tego.
No nie, no to na pewno nie będzie, bo to...
Ale na minimum ten, to się respi 1000 kratek od tego, od spawnu, a maksymalnie 18 tysięcy.
Ej, robimy okno w tej ścianie tutaj?
Ale wtedy będziemy widzieć ten, co jest w środku.
Dobra, najwyżej zamurujemy.
A wiesz, że tam są takie kraty jakby więzienne też? Niektóre?
Mhm. Ej, to co, idziemy może? Bo dzień jest. O, to chodźmy na ten, po drewno i po kamień.
Jakbyś znalazł jedzenie, to proszę.
No na razie też nie mam żadnego.
Mhm.
Znaczy, czy jakiejś świni nie ma. Świni nie ma.
Dobra.
O nie, zombie jest, tylko zombie.
Gdzie? <laughs>
To bardzo fajne zwierzę, zombie.
No, bardzo pożywne.
Zabiłem go. Znaczy, zgniłe mięso można, to coś da.
No tak, tylko później ci zabiera, bo to jest to zgniłe mięso jest tylko po to, żeby sobie życie odnowić. Ej.
Creeper!
Fuck, gdzie?
Daleko od ciebie nie być.
Dobra, to ja nie idę. Bo chciałem do ciebie iść.
On chce mnie chyba zabić.
Dobra, szmaragd.
O, wybuch. Mamy dziurę.
Mhm. Ej, a tam masz ten? Masz węgiel czy
Obrońca. Co?
Jaki obrońca?
O kurde! To może jest obrońca! Fuck!
Ja ci nie mogę pomóc. Fuck, szybko wchodź do domku! Nie zabił mnie! Ty zabił mnie!
Ja chciałem go przez okno zabić.
A ja wchodzę do domku.
On przez okno nas nie zabije! On nas nie zabije przez okno! Dobra. O nie!
Ja go tutaj, bo on ciebie bił. Jest kolejny szmaragd.
Ej, a ty mój miecz chyba wziąłeś, bo moje leży.
No wiem, wiem. I żelazna siekiera.
A gdzie mi leżą moje itemy tu?
Czekaj, bo ja mam jeszcze twoje drzwi. Twój no to, pochodnie. To.
A spadek akurat oni mnie zaatakowali, miałem taki spadek FPS.
Dobra, okej. Ej, masz tam węgiel?
On mi teraz... Co?
Masz tam węgiel w tej kopalni, czy... Ej, a ma...
Nie wiem, bo ja sobie chciałem kopać, bo się pochodnie sobie nie miałem. Czemu otwarte drzwi zostawiasz? Nie wolno.
Nikt nie wejdzie.
Ja już zamknąłem za ten.
<laughs> Dobra.
Dobra, czekaj, ja do mojej kopalni. Tutaj jest, dobra.
Pomysł. Mam pomysł. Czyżby to się robiło, tak?
Żeby nasrać do kubła?
Tak. Nie.
No,
Zrobię coś lepszego.
Napijesz się wody.
Nie, nie, nie. Coś jeszcze lepszego.
Zrobiłeś game mode 1.
Fuck. O, good. Good, good.
Nie zrobił.
Ale dobre, ale to jest dobre. Pułapkę zrobiłem.
Na wszystkich.
No.
Bo nie, kilofem się nie widzą.
Ty, Edek tutaj gdzieś był. Creeper, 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 creeper.
Dopiero zaczynam, a ty już epki tu widzisz.
Ej, a kto tutaj to postawił? Nić. Kto postawił nić? Ty, to ja chyba do ciebie przyjdę, co? O, tutaj, zobacz, widzisz?
Dobrze.
Klapa. I będzie... I zrobimy...
Wyłącz klapę.
No, zrobiłem. I tutaj otwieramy, jak będą te. Nie wpadnij tam.
O.
Tylko wiesz, czym otwieramy? Musimy zamiast tego tutaj... Tutaj to zamurujemy, a to robimy tak i tędy możemy otwierać, nawet jak jest zamknięte.
Okej.
Ej, nie możemy. Jak to? Dlaczego? O, można, dobra.
Można, można. O.
Może być? O, good.
Good, good.
A tutaj nikogo na razie nie ma.
No, bo coś spać to jest. Ty, moich patyków nie ma.
Ja mam 13 patyków.
Co?
Ja mam 13 patyków, trzymaj.
A to były moje.
Ja idę dookoła tej leśnej posiadłości coś sprawdzić. Albo i nie, nie idę.
<laughs>
Wolę nie ryzykować.
No, a może wejść do środka tej posiadłości, zobaczyć, co się wtedy będzie fajnego dziać.
Ej, idziemy? Dawaj, robimy.
Dobra.
Dawaj. Chodźmy.
Tylko muszę sobie schować potrzebne rzeczy do skrzynki.
Ej, to dawaj i zostawimy otwartą klapę czy zamkniętą?
Nie wiem.
Może lepiej zamkniętą na razie.
So like round every day, dobra motherfucker.
O kurde, creeper, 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 creeper.
And open.
W środku creeper.
Dziadku?
No. Edek, Edek, jak się go przestraszyłem, bo tak szybko zszedł. Ej, nie patrz się na niego w ogóle. Zombie, zombie. Ej, tutaj mamy też taką bazę. Też będziemy mieli.
Będziemy mieli bazę numer 2.
Umieraj, umieraj, umieraj.
A to będzie nasza główna baza.
Uważaj! Ej, nie, co ty zrobiłeś, creeper?
Bo budujemy to kiedyś. Zombie, uważaj!
Gdzie, z której strony? Dobra. Z drugiej też, fuck.
Na mnie. Dobra.
Ja tutaj chcę zabudować to.
O, fajnie.
Dobra, idziemy. Gdzie jesteś?
Na górę wszedłem.
Najlepiej tam nie wchodź na górę.
O, patrz, patrzcie tam.
Przywoływać? Ej, będziemy jak przywoływacze.
No to nie no, nie ani obrońca, ani przywoływacza teraz, ale po prostu tak zrobiłem.
Ej, chodź tędy. Tutaj jest oświetlone. O kurde. Ej, a jeśli się zgubimy? Chodź, idziemy.
No nie, to czekaj, ja tutaj możesz sobie wejść, możesz się tam zamknąć.
O fuck! Izolatka. Ty! Zombie!
Fajnie. Co to zrobiło? Zombie w izolatce!
<laughs>
Zombie w izolatce!
Ej, krew.
To ja nie wiem, co zombie przeskrobał, nie wiem, czy on napadł na bank, czy co?
Nic nie ma, żadnej tej.
No.
Chodź tutaj. Cóż my tutaj mamy? Wysokie krzesła.
Ja muszę pośpieszyć.
Krzesło. Chodźmy tędy. Dwa zombie z boku. Nie, z tyłu. Trzy. Fuck. Marszem szły. Ej, trzy, trójka na mnie. Czemu? Dobry, okej. Idziemy dalej.
Prawie się spojrzałem na Edka.
By było źle. Szkielet, szkielet, szkielet. Ej, mamy te schody jakieś takie dziwne.
Co? Ano? Ja się szkieletem biję.
To ja ci pomogę tutaj. Creeper!
Nie, nie, nie!
Ej, dobrze!
No nie, zombie to za celą zombie.
Dobra, chodź tutaj.
Dobra, bo nie, muszę się na pewno podleczyć, ja muszę się pewnie mięso zjeść.
Tutaj chodź. Tutaj są takie dziwne schody.
Ja tu oświetlam trochę.
Dobra, to oświetlaj. I one są dziwne. Są bardzo dziwne.
O!
<gasps> Skrzynia! Name tag! Kolczuga!
A tu ta muzyczna.
Idziemy! Ui, zobacz na mnie!
<laughs> Viking Grey.
Dobra. To w którą to stronę było chyba?
Według nowego woda.
W tam. Uważaj, creeper za tobą! Za mną, obok mnie. <laughs> To znaczy, patrzy. <laughs> Nie wiem, co ja mówię, nie wiem. Dobra, tam idziemy. Na Edka nie patrz.
Odbudujemy tutaj. Chodźmy może na górę.
Ano, chodźmy.
My name's Jeff. Tylko czekaj.
Ty, bo ja nie mam jedzenia.
Najpierw zgniję mięso.
Ej, dasz mi zgniłe? A nie, ja mam, ja mam.
Zjadłem.
Ja mam.
Wszystkie. Dobra, zobacz. Obrońca! Uważaj!
Gdzie jest z tyłu?
No tam.
Gdzie?
Tam idzie! Uważaj!
Gdzie? O fuck.
Tam! A dobrze nam idzie jak na razie.
Mały zombie, uciekamy! Klapę otwieramy!
Może... Ale teraz musimy najpierw wejść.
Wchodź, wchodź, wchodź i zamykaj! No fuck, wszedł tu!
Nie!
Dobrze. Okej, idziemy dalej.
Pół serduszka!
Chodźmy.
Pół serduszka!
O fuck, chcesz zgniłe mięso?
Tak, daj jak najwięcej.
Mam tylko jedno. Owca! Owca!
O, jesteśmy uratowani.
Tylko masz... Musimy zrobić piec, żeby nie jeść tak od razu. Masz tyle tego kamienia?
Ile?
8, żeby zrobić piec.
Idę wykopać, czekaj.
Dobra, to ja już tutaj...
Boże, wyrzuciłem się kamień, nie mogę
Ej.
Andrzej.
Co jest? A, zapomniałem, jaki jest głupi. Ty! Chciałem otworzyć tą. Chciałem otworzyć trapdora, jak na shifcie chciałem go otworzyć.
No to super, nie?
I tak, no co jest? Co jest, e?
Da się go na szybciej otworzyć.
Ty przywoły, to znaczy ten, obok naszego domku.
Obrońca?
No obrońca.
To już lepiej się nie pomylaj z przywołaczami, bo ja to biorę na serio.
Ja otwieram tą klapę. Jakby coś.
Weź, bo uda się nie otwórz ten.
Bo oni to widzą jako zwykły blok. Trapdoor. I normalnie na to wchodzą. A jak jest otworzony, to spadają. O, cześć. O, cześć.
Tak
<laughs>
kurde, to jesteśmy na poziomie tym, 30. Ty, patrz na jakim X-ie jesteśmy.
No gdzie?
Weź zobacz ten kordy i patrz jaki X.
Dobra. Co jest? Ej! Ej, fuck. 1000...
Jesteśmy.
Ile to jest? 1606?
No.
O kurde.
Aż tak daleko się zrespiliśmy.
No. No co jest tap?
Ty krzemień ma. Krzemień. I mam krzemień.
Mhm. No nie, nic nie wypadło.
Zapomniałem. 25 poziom, to na 11 zejdę. Tam już zaczynam ten. Tylko jeszcze nie mam żelaza, fuck. O, węgiel! Na mojej drodze! In my way. Ej, na jakich kordach może być najczęściej żelazo?
Nie wiem.
Tak 25 czy co?
Nie, no na 40 nawet.
A na 11 nie może być żelaza w ogóle.
Może być. Może być chyba na każdym.
Na 11. Ja takie znajdę diaksy albo kamienny kilo.
13 poziom, 12. Dobra, 11, 11, jestem na 11.
O kurde.
Jestem na poziomie 11, to ja się zaczynam kopać trochę.
I to dobrze.
Ja nie wiem, czy ja coś tutaj znajdę.
O, i teraz jest good.
Aha, kilof mi się zniszczył, super, nie?
To ja mogę zrobić... Nie, nie mamy. To chodź tutaj szybko.
Masz trochę patyków, bo ja trochę węgla zbierałem.
Nie mam nic, ale mogę zrobić, bo mam dużo.
Ja mam aż dwa krzemienie.
O.
To już wiem, że no zapalniczka będzie na stanie wystarczy, jak wejdziemy do
<laughs> Ile masz serduszek?
3.
Mhm. A wracasz już?
Już wracam.
Mhm.
Czy ja słyszałem szkieleta? Szkielet!
Jezu, prawie wpadłeś. I tutaj mamy też tą, taki... Dobra, to kończymy.
Kończymy odcinek?
Mhm. No bo już 30 minut. Dobra. F5, F5. To do zobaczenia w następnym odcinku. Elo.